To, co dzisiaj jest takim wspólnym mianownikiem pierwszego i czytania oraz Ewangelii, to jest to, że słowo wypowiedziane totalnie zmienia sytuację człowieka. Piotr mówi: ja nie mam pieniędzy, nie mam co ci dać, ale to, co mam, ci daję. I wypowiedział słowo, na które człowiek został uzdrowiony. Słowo, które uzdrawia. Oraz widzimy apostołów, którzy idą do Emaus, a może już wcale nie idą do Emaus, tylko uciekają z Jeruzalem. I Jezus, który przychodzi do nich i Pisma im wyjaśnia. Także zmienił totalnie ich optykę przez Słowo. Tak działa Słowo Boże. Ponieważ oni szli i dzielili się tym doświadczeniem. To, co ich spotkało i Słowo Boże. Kiedy we wspólnocie dzielimy się Słowem Bożym oraz doświadczeniem swojego życia, wtedy Chrystus się zbliża do nas. Ponieważ oni dzielili się Słowem Bożym i doświadczeniem, nic innego, nic wielkiego, po prostu. To nie były teologiczne, jakieś teoretyczne wnioski, tylko zwykłe zwierzenia zwykłych ludzi oświecone Biblią. I oni już wiedzieli, że dzielenie polega na tym, aby własne doświadczenia wyjaśniać w świetle Słowa Bożego, a Biblię wyjaśniać własnym doświadczeniem. I gdy tak rozmawiali, Jezus sam stanął przy nich, pośrodku nich. I to jest to, co mamy w Kościele, że autentyczne dzielenie się Słowem Bożym sprawia, że człowiek w relacji do drugiego człowieka doświadcza obecności Boga. Jeżeli zaś nie ma dzielenia się Słowem Bożym, tylko czym innym, wtedy nie ma tu obecności Boga. Wspólnota ludzi, którzy dzielą się Słowem Bożym, właśnie w taki sposób, taka wspólnota dzieli się obecnością Jezusa. Przecież życie Jezusa było niczym innym jak wypełnieniem się Słowa Bożego, wypełnieniem się Pism. I Jezus często to podkreślał. Więc każdy z nas, jako chrześcijanin, mający Chrystusa naśladować, powinien też na życie patrzeć przez okulary Słowa Bożego.
Żeby wyjaśniać swoje życie Słowem Bożym. Tak, człowiek odkrywa w sobie różne potrzeby. Wśród nich jedna z większych potrzeb, poczucie sensu, potrzeba spełnienia, żeby moje życie było celowe. Z czym jest też nierozerwalnie związana świadomość wartości mojej. Myślę, że wielu ludzi miało takie doświadczenie, takie może odczucie nieprzyjemne, że na przykład moje życie jest niespełnione, niewypełnione, coś nie tak, coś nie w porządku. Nie wiem, czy ktoś z was miał takie doświadczenie, że miało być po prostu inaczej. Planowałem, planowałam, stało się inaczej. Są takie dni, są takie wydarzenia, są takie godziny, w których czujemy, że to nasze życie wcale nie jest takie, jakbyśmy chcieli, żeby było. Takie decyzje, spotkania, po których mówię, nie, tu to nie tak miało być. Jakiś defekt, coś nie halo. <laughs> Takie odczucie niespełnienia, odczucie niespełnienia. I całe życie można przeżywać w takim odczuciu niespełnienia, fukając na siebie. Odczucie niespełnienia. Mogę przeżywać swoje życie jako człowiek niespełniony. Tylko pytam, niespełniony wobec czego? Albo niespełniony może bez czego? W stosunku do czego człowiek może być niespełniony? Do jakiej miary po prostu? Albo co ma się spełnić w moim życiu, żebym odzyskał poczucie wartości? Przychodzi decyzja, podejmuję ją i czuję, że nie wiem, dobrze zrobiłem, źle zrobiłem, kogo ja spytam, do kogo się zwrócę, kogo ja zapytam, dobrze robię czy źle robię. Jak człowiek jest mały, jak człowiek jest dzieckiem, to nie ma problemu, bo dziecko idzie do mamy, idzie do taty i pyta się, mamo, tato, dobrze robię? I rodzic mówi, dobrze dziecko, spełniłeś moje oczekiwania. I dziecko jest zadowolone, bo jest spełnione, gdyż spełniło oczekiwanie rodzica. I to ważne, żeby dzieciom swoim też bardzo wyraźnie to sygnalizować, kiedy dobrze coś zrobią, żeby miało odczucie spełnienia to dziecko. Ale całe życie nie jesteśmy dziećmi. Przychodzi rok 18 życia, 19, 20, człowiek emigruje spod fartucha mamusi. I to jest rzecz normalna. Wchodzi w małżeństwo, w decyzję, podejmuje w dorosłe życie. No i teraz, co ma się spełnić w moim życiu? Kogo ja spytam? Rodziców spytam? Kogo mam zapytać, czy dobre jest, czy złe to, co robię? Wyciągnę może teraz telefon i zadzwonię do taty czy do mamy. Mama, dobrze mówię tutaj kazanie, czy mam coś zmienić? Nie będę dzwonił do domu, nie będę się pytał rodziców.
Ileż nawet małżeństw się rozbija o to, że ktoś nie umie być mężem, nie umie być ojcem, bo jeszcze jest synusiem małym i cały czas dzwoni do mamy. Kogo ja spytam, co jest dobre, co jest złe w moim życiu? Co jest wartościowe, co jest bezwartościowe? Dużo ludzi nad tym się nie zastanawia. Większość, czy wiele osób żyje w takim galopie, jakimś ślepym pędzie. Bóg jakoś zatrzymał nam ten świat, abyśmy może zaczęli myśleć, bo dużo ludzi myśli o tym, co zjeść, jak się ubrać. To są jakieś wartości, owszem, ale to nie jest istotne w moim życiu. Czy ma sens moje życie, czy nie? Kogo spytać? Albo inaczej, co sprawia, że ja mam poczucie spełnienia, że moje życie jest spełnione, sensowne? Co? Powodzenie, ubranie, pieniądze, szerokość geograficzna, gdzie mieszkam, piękno, sukces, zdrowie, posiadanie dzieci, czy brak dzieci? Że co sprawia, że w końcu powiesz, moje życie jest spełnione, udało mi się, jest dobrze. Że spełniam swoje oczekiwania, czy kogoś oczekiwania, a może to jedno, że swoje życie spełniam zgodnie z Pismem, zgodnie z tym, co Bóg mówił, czyli z Jego oczekiwaniem. Tylko czy ja badam swoje życie zgodnie z Biblią? I widzę to dzisiaj w tej Ewangelii. Właśnie tu, że ci apostołowie nic innego nie robili. Tylko właśnie rozmawiali o tym, co się stało. I Jezus im Pisma wyjaśniał. I to jest istotne. Któż wyjaśni mi cel czy sens mojego życia, celowość mojego życia? Nikt. A w moim życiu mają się spełnić słowa Biblii, dlatego jest rzeczą konieczną oświecenie, którego doznali uczniowie, jak dzisiaj czytamy. Wypełnić Pisma to nasycić się spełnieniem. Na przykład, gdy Matka Boża z Józefem byli zaręczeni jeszcze, anioł Boga informował ich, że narodziny tego dziecka są przewidziane przez Boga. Gdy Józef chciał ją oddalić potajemnie, anioł nagle mu się zjawia i weź tę kobietę za żonę, żeby się spełniło Pismo. I cytuje mu Izajasza, że panna pocznie i porodzi syna, bo on nie wiedział, skąd jest to dzieciątko. Słowo Pisma, jedno zdanie uratowało małżeństwo. Wszystko jest przepowiedziane przez Boga.
Świadomość tego, że jestem przewidziany przez Boga, wpływa na mnie afirmująco. Jest dla mnie więcej niż kołem ratunkowym, kiedy widzę, czytając Biblię, że Bóg mnie chciał. Nawet gdyby ktoś mi powiedział z ludzi, Bóg cię nie chce, jesteś nic nie warty. Słyszymy takich ludzi. To jest nieistotne. Istotne jest to, co Bóg mówi. Temu słowu wierz, Biblii wierz. Bóg ma o tobie dobre zdanie, a nie złe. Ludzie mają o tobie złe. Komu uwierzysz? Babci czy Biblii? Mężowi czy Bogu? Żonie czy Bogu? Bóg ma o tobie dobre zdanie, a nie złe. Tylko temu wierz, Biblii wierz. A będziesz miał poczucie spełnienia. A jak będziesz miał poczucie spełnienia, to będziesz człowiekiem radosnym, uśmiechniętym. Inna scena. Rodzice Jezusa, przebywając w Egipcie na wygnaniu, przypomnieli sobie słowa proroka Ozeasza, który wieścił, że z Egiptu wezwę mojego syna. I Józef idzie, bo wie, co Bóg mówi. Nie chciało mu się po urodzeniu dziecka po co do Egiptu chodzić. To jest kawał drogi. Nikomu by się nie chciało, ale on idzie. Nie dlatego, że mu się chciało, czy się nie chciało, tylko żeby wypełnić Słowo Boże. I znowu jedno krótkie zdanie z Biblii uratowało rodzinę, bo gdyby został Herod, zabiłby Jezusa małego. Życie Chrystusa było wypełnieniem Słowa Bożego. Gdy Józef przybył do Nazaretu, w głowie ciągle miał rozmaite szepty anioła mówiące o dziecku, prawda, że będzie Bożym Nazarejczykiem, czyli człowiekiem poświęconym Bogu. Potem Jezus wyprowadził się do Nazaretu, stał się dojrzałym mężczyzną, zamieszkał na pograniczu Zabulona i Neftalego. Nie dlatego, że tam było dużo owoców na przykład i że strumień jakiś był i była woda. Nie dlatego, że to było korzystne, koniunkturalne, tylko dlatego, żeby spełnić słowa Biblii proroka Izajasza, który zapowiedział ujrzenie wielkiego światła przez tych, którzy wegetowali w ciemnościach. Więc naszym sensem jest głoszenie Biblii, głoszenie Słowa Bożego i wyjaśnianie ciemnościom w sercach ludzi tego, co Bóg mówi i Jego woli. Gdy spotkały Jezusa tysiące osób, z których wyganiał złe duchy i których uzdrawiał, tylko posługując się słowem, spełniło się słowo znowu Izajasza, który zapowiedział obarczenie Mesjasza ludzkimi chorobami. On wziął nasze choroby, dźwigał.
Więc pytam siebie i ciebie, czy na mnie, czy na tobie wypełnia się Słowo Boże. Tak jak na Jezusie, o którym, chociażby to słowo, o którym Izajasz mówił, że trzciny nadłamanej nie zgniecie, ani nie dogasi ledwie tlącego się płomyka. Czy masz takie doświadczenie, które pozwala ci na poczucie spełnienia? Że nikogo nie załamałeś w życiu swoim słowem, nie zgasiłeś płomyka obecności Ducha Świętego. Niestety ja w moim życiu tego jeszcze nie wypełniłem. Chociażby, co mieliśmy kilkanaście dni temu, wjazd Jezusa do Jerozolimy na oślicy. Taki pojazd wybrał Jezus, gdyż taki pojazd był przewidziany przez proroka Zachariasza. Nawet taki pojazd sobie sprawił, ponieważ Biblia o tym mówi. Więc pytaj się Boga i szukaj odpowiedzi w Biblii. Ludzie, którzy szaleli na widok Jezusa, Mesjasza wjeżdżającego do bram Jerozolimy, szaleli tam, z radości po prostu. Ale on widział w tym znak wieszczący jego śmierć. Więc czy znasz na tyle Słowo Boże, żeby nie rozminąć się ze swoim krzyżem, który jednocześnie będzie początkiem nowego życia, zmartwychwstania po prostu. Słowo Boże i wspólnota. Bóg zawsze wyjaśnia nam wszystko swoim słowem. Dla przykładu jednego, jedynego. Kilka lat temu byłem ze wspólnotą neokatechumenalną w Ziemi Świętej. Był to koniec pewnego etapu wybrania i 5 godzin staliśmy, żeby wejść do grobu. Ludzie, którzy 30 lat byli na drodze neokatechumenalnej, specjalnie przez te 30 lat ani razu nie pojechali do Ziemi Świętej, tylko po to, żeby razem we wspólnocie tam być i przeżyć i doświadczyć Boga w tym świętym miejscu. Specjalnie nie jeździli tyle lat, chociaż dzisiaj pielgrzymki są. No i wchodzimy tam do grobu Pańskiego, jesteśmy w Jerozolimie tylko 2 dni. Więc wchodzimy do grobu, ustawiamy się w wielką kolejkę. Ale mówimy 5 godzin, no to spokojnie, o 17 dopiero jest msza święta. Więc czekamy spokojnie, mało się ledwo posuwając naprzód, nagle w grobie pańskim jest jakaś uroczystość. Ci, którzy sprawują pieczę nad grobem, wszedł ich arcykapłan.
No i nagle tam sprawują liturgię, my pokornie sobie tam czekamy, czekamy, liturgia się skończyła, ale zanim wszystko tam uporządkowali, dalej wpuszczali ludzi. No i <laughs> za 5 jest piąta. Zaraz jest msza, a my akurat stoimy pierwsi w kolejce już do grobu, żeby tam wejść. I nagle przychodzi ksiądz katechista, prezbiter, który mówi: słuchajcie, jest Eucharystia zaraz, chodźcie już. A my mówimy, ale tu jest grób, chcielibyśmy wejść, może przesuńmy Eucharystię. Ci ludzie nigdy tu nie byli. A on mówi, słuchajcie, ale msza święta jest ważniejsza. Ale oni już tutaj nie wejdą przecież. 30 lat czekali, specjalnie tu przylecieli. I jutro wyjeżdżamy, już nie wejdą tu do grobu. A on mówi, ale Eucharystia jest ważniejsza. I mówi, chodźcie. I tak patrzę, ci ludzie, ta wspólnota, około 50 osób, pokornie, bez szemrania, jak baranki po prostu, wychodzą z kolejki, a już staliśmy przed samym grobem i idziemy na Eucharystię. I nagle na Eucharystii Jezus wyjaśnia, bo oczywiście Eucharystia o zmartwychwstaniu. Mnie nie ma w grobie. Czego mnie tam szukasz w grobie? Czego mnie tam szukacie? Mnie tam nie ma. Ja żyję. Jestem tu, na Eucharystii. Tu doświadczycie mnie. Nie tam. Tam są kamienie. Tam byłem 2000 lat temu. I ja wtedy dopiero zrozumiałem, kiedy Jezus zaczął przemawiać, kiedy otworzył swoje usta przez słowa Ewangelii. Mówi, dlaczego mnie tam szukacie? Żywego pośród umarłych. Nie ma mnie tam, nie ma mnie tam. Marcin, dobrze, że tu przyszedłeś, gdyż tam mnie nie ma. I ja zrozumiałem. I to było moje piękne doświadczenie w Ziemi Świętej, w grobie, w Bazylice Grobu Pańskiego. Nie wszedłem do grobu. Ale Jezus mówi, ale po co mnie tam szukasz? Ja jestem tu, w Eucharystii. Ja przychodzę w każdej Eucharystii. Jezus uzdrawia moje patrzenie, moje myślenie Słowem Bożym, kiedy tylko to Słowo czytam. Więc czytajmy Słowo, rozważajmy, dzielmy się jak tu apostołowie Słowem, a to sprawi, że sam Jezus zbliży się do nas. Więc czy badasz swoje życie zgodnie z Pismem? Czy sprawdzasz, że jesteś w tym miejscu, a nie w innym? I nie patrz na to, czy życie ci się udaje, czy ci się nie udaje, czy masz powodzenie, czy niepowodzenie, bo krzyż ci powie zawsze, że po ludzku jest źle. Ale Jezus nie miał wątpliwości, nawet wisząc na krzyżu nie miał wątpliwości, że w tym miejscu powinien akurat być o tej godzinie, bo jest napisane, w poczet złoczyńców był zaliczony, żeby się spełniły słowa Pisma.
Żeby się wypełniły słowa Pisma. Często jest to tam cytowane. Więc po czym mogę się orientować, czy moje życie w dobrym kierunku się toczy, czy w złym, czy mamy życie spełnione, czy nie? Bo spełnienie życia nie zależy od tego, czy ma się pełną portmonetkę, czy wypas w lodówce, albo w moim mózgu informacji, prawda, pełny mózg. Tylko od tego, czy ja spełniam Słowo Boże, czy ja spełniam Pismo. Jeżeli ja w ogóle czytam to Pismo, więc czytaj i dziel się tym Słowem w swojej wspólnocie. I jeżeli ja to Słowo Boże znam, to nawet największe autorytety ludzkie ze swoimi opiniami o mnie nie są w stanie zanegować wartości mojej osoby, którą przedstawiam tu, w Biblii, w życiu, w Słowie Boga. Więc co to wszystko pokazuje dziś? Że nasz Pan, Jezus Chrystus, którego my chcielibyśmy naśladować, żeby się nie czuć zagubionymi i niespełnionymi w naszym życiu, ciągle odwoływał się do Biblii. Więc nie martw się, nie smuć się, nie przejmuj się, że może do grona złoczyńców ciebie zaliczyli. Tylko smuć się i martw raczej tylko tym, że zbyt mało Słowo Boże znasz, żeby zobaczyć, że tu wszystko jest o tobie. Niech to będzie twoim zmartwieniem.